Jaka jest różnica między geniuszami, takimi jak Einstein, a pozostałymi ludźmi, którzy nie odnoszą sukcesu i wiodą zwyczajne, nudne życie? Einstein zadawał inteligentniejsze pytania. I to jest tematem dzisiaj mojej króciutkiej rolki. Chciałam Wam zwrócić uwagę na fakt, że nasze życie jest kwestią tego, jakie pytania zadajemy sobie. Jest kwestią tego, czy Twoje pytania są odpowiednio dobrane do Twojej obecnej sytuacji, to raz. A dwa, czy są to pytania pozytywne czy negatywne. Jeżeli sobie zadajesz wciąż te same negatywne pytania, to odpowiedzi cały czas będą negatywne. Przykład. Pytanie. Dlaczego mi nie wychodzi, choć bardzo się staram? Dlaczego wciąż mi nie wychodzi, choć bardzo się staram? To są bardzo trudne pytania, bardzo rażące i bardzo przykre. I są to pytania negatywne, na które na pewno uzyskasz negatywną odpowiedź. Po pierwsze, wciąż, jeżeli używamy, można je zamienić na non-stop, zawsze. Są bardzo krzywdzące. Mówią o tym, że zawsze ci się coś nie udaje, zawsze robisz coś źle i nic nie przynosi rezultatów, co jest całkowicie nieprawdą. Bo jeżeli wkładasz w serce i działasz, to one przynoszą rezultaty, chociaż ich na pierwszy rzut oka zupełnie nie widać. Zobaczysz je z czasem, jeżeli cofniesz się wstecz, zrobisz sobie autoanalizę, to zobaczysz, że te efekty są, chociaż są mało dostrzegalne, to one naprawdę istnieją. Druga kwestia negatywnych pytań jest taka, że otrzymujesz na nie negatywne odpowiedzi. No bo jeżeli pytanie jest, dlaczego mi nie wychodzi, dlaczego wciąż mi nie wychodzi, no to odpowiedź jest, bo coś jest złego we mnie, bo coś źle robię, bo ja jestem taka beznadziejna, bo świat jest straszny, trudny, życie jest przykre, mam pecha, spotykam nie tych ludzi, których powinnam spotykać. Przychodzą do ciebie same negatywne odpowiedzi, które nie pozwolą ci wyjść z tego kołowrotka i cały czas będziesz błądził w tym zamkniętym kole. Twoje życie będzie beznadziejne, nudne i nic nie będzie przynosiło ci rezultatów. Co zatem zrobić? Zamień te pytania negatywne na te pozytywne i staraj się je pogłębiać tak, aż dojdziesz do sedna sprawy i znajdziesz rozwiązanie. I tak, takie pytania można zamienić, co do tej pory robiłam, co przynosiło rezultaty, albo co mogę zrobić, żeby uzyskać efekty, które chcę uzyskać. Jak inaczej mogę popatrzeć na ten temat i podejść do niego, żeby osiągnąć to, co sobie założyłam.
Jakie moje cechy charakteru, te pozytywne, pozwolą mi się przybliżyć choć trochę do swojego marzenia? Zauważ to. Zobacz, jak wiele negatywnych pytań zadajemy sobie w ciągu dnia i szukamy na nie odpowiedzi, które są jeszcze bardziej krzywdzące. Wystarczy, że zamienisz je na pozytywne. Weź kartkę i długopis i tylko poprzez działanie jesteśmy w stanie coś zmienić. Dlatego używaj tych materiałów takich prostych, najłatwiejszych, jak kartka i długopis. Wypisz, żeby twój mózg zauważył, gdzie, kiedy zadajesz te negatywne pytania, jakie odpowiedzi sobie dajesz, bo dzięki takiej pracy jesteś w stanie przemienić czy to przekonania, czy to twoje myśli na te pozytywne. A dzisiaj jako zadanie domowe proponuję Ci wypisać minimum 100 rzeczy pozytywnych dla siebie. Albo 100 pytań, jakie możesz sobie zadawać, które będą dla Ciebie pozytywne. Spróbuj, zobacz, to nie jest takie trudne. Życzę Ci powodzenia. A jeśli chciałbyś i potrzebujesz pomocy, ja prowadzę szkolenie pod hasłem Zmiana nawyków żywieniowych, zmiana stylu życia, gdzie daję metody, techniki psychologiczne do pracy ze sobą, tak byś nie powracał do starych schematów żywieniowych. Tym samym Twoje ciało Ci za to bardzo serdecznie podziękuję. Do tego będziesz czuć radość, szczęście, będziesz miał więcej energii, bo w zdrowym ciele zdrowy duch. A wspomóc te szkolenie mogą praktyki oddechowe. Jako certyfikowany trener metody Butejki zapraszam Cię na lekcje indywidualne. To tam dobieramy ćwiczenia dostosowane do Twoich potrzeb. Naprawdę świadome praktyki oddechowe robią niesamowitą robotę w naszym życiu. Zmieniają wszystko. Od zdrowia poprzez samopoczucie, poprzez nasze życie, poprzez widzenie celów i poprzez spełnianie marzeń. Wszystko to możesz osiągnąć, naprawdę. Wystarczy tylko uwierzyć. Zapraszam Cię. Wszelkie informacje na stronie agnieszkakupis.pl w zakładce Zainwestuj w siebie. Powodzenia.